Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku naszej serii o niesamowitych zwierzętach na literę B. Dzisiaj opowiemy Wam o trzech fascynujących ptakach: bąku, bąku bydlęcym i bąku brązowym. Każdy z nich jest wyjątkowy i pełen tajemnic. Zaczynajmy! Bąk, Botaurus stellaris, to znany mieszkaniec mokradeł. Osiąga do 80 cm długości, a jego charakterystyczne brązowo-żółte upierzenie w ciemne paski idealnie maskuje go wśród trzcin. Jego niezwykły głos, przypominający buczenie wołu, to jeden z najbardziej charakterystycznych dźwięków mokradeł. Gdzie żyje? Bąk zamieszkuje trzcinowiska Europy, Azji i Afryki. W Polsce pojawia się w okresie lęgowym. W zimie migruje na cieplejsze tereny, jeśli wody wokół jego siedlisk zamarzają. Jest samotnikiem, który żywi się rybami, płazami i owadami. Bąk bydlęcy, Botaurus lentiginosus, znany także jako bąk plamisty, to kuzyn naszego europejskiego bąka. Zamieszkuje tereny bagienne Ameryki Północnej. Podobnie jak bąk europejski, ma świetny kamuflaż. Jego brązowo-żółte upierzenie z plamkami doskonale wtapia się w otoczenie. Ciekawostki o bąku bydlęcym: podczas godów wydaje głośne buczenie, które może być słyszane z odległości kilku kilometrów. Jest ptakiem wędrownym, zimą przenosi się do Ameryki Środkowej i Południowej. Głos bąka bydlęcego, podobnie jak jego europejski kuzyn, wydaje basowe dźwięki, które przypominają buczenie wołu. Bąk brązowy, czyli Ixobrychus cinnamomeus, to znacznie mniejszy kuzyn obu wcześniej opisanych gatunków. Jest mieszkańcem tropikalnych terenów Azji Południowej i Australii. Jego brązowe upierzenie jest jednolite, co odróżnia go od bardziej pasiastych kuzynów. Bąk brązowy osiąga długość około 40 cm, co czyni go znacznie mniejszym od bąka zwyczajnego. Gdzie żyje i jak się zachowuje? Preferuje mokradła, pola ryżowe i trzcinowiska w regionach tropikalnych. Żywi się głównie rybami, żabami i owadami. Jest aktywny głównie o zmierzchu i w nocy.
Wszystkie bąki mają niesamowitą zdolność kamuflażu. Stoją wyprostowane, imitując suche trzciny. Głos bąka europejskiego był dawniej uważany za zapowiedź deszczu. Bąk bydlęcy jest symbolem ochrony mokradeł w Ameryce Północnej. Bąk brązowy jest niezwykle szybki w locie, mimo że woli ukrywać się w gęstej roślinności. Wszystkie gatunki bąków są wrażliwe na degradację środowiska. Osuszanie bagien, niszczenie trzcinowisk i zanieczyszczenie wód zagrażają ich przetrwaniu. Dzięki ochronie mokradeł możemy zachować te niezwykłe ptaki dla przyszłych pokoleń. Bąki to mistrzowie kamuflażu i jedne z najciekawszych ptaków naszych mokradeł. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i bądźcie z nami, by odkrywać kolejne fascynujące zwierzęta. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.